Po raz piąty organizujemy dni otwarte dla gimnazjalistów. Chcemy zachęcić ich do wyboru naszej szkoły. Oferujemy im naukę w zawodach, w których później znajdą zatrudnienie na rynku pracy. Są to zawody deficytowe, czyli praktycznie każdy absolwent, który skończy naszą szkołę, ma zapewnione miejsce pracy, ma, może pracować. Pracodawcy wręcz zabiegają o, o naszych fachowców. Są to technicy pojazdów samochodowych, lakiernicy, blacharze, a szczególnie technicy, mechanicy, obróbka obrabiarek sterowanych numerycznie.
Znajdujemy się w pomieszczeniu zaplecza motoryzacyjnego naszej szkoły. W tym pomieszczeniu odbywają się takie praktyczne zajęcia, w których uczniowie w sposób właściwie taki namacalny mogą przeprowadzić obsługę pojazdów samochodowych, przeprowadzić diagnostykę samochodu, który tutaj mamy. Współpracujemy z innymi producentami samochodów. Tutaj mamy pokazany samochód Opel, który do-, otrzymaliśmy od fabryki samochodów Opla z Gliwic. W oparciu o ten model samochodu możemy przeprowadzać próby diagnostyki elementów tego samochodu. No, uczniowie, wykonując tutaj takie praktyczne zadania, na pewno bardzo dobrze mogą się nauczyć tej wiedzy, którą nasza szkoła oferuje. My jesteśmy szkołą właściwie największą, jeżeli chodzi o Śląsk, szkołą samochodową, która praktycznie przygotowuje wszystkich pracowników do zaplecza technicznego motoryzacji. Mogą być dobrymi kierowcami, mechanikami, mogą pracować nie tylko w stacjach obsługi, ale naprawy i sprzedaży samochodów, nie tylko takich jak ten, ale i innych.
No bez dziewczyn to nie byłoby tej szkoły, chociaż jest nas troszkę mało. Ale jakoś dopełniamy się i dziewczyna też może naprawiać auta, prawda? Nie musi to być, że facet to musi być mechanik, bo kobieta też może być mechanikiem i nikt jej tego nie zabroni.
No tutaj ogólnie jesteśmy w garażu szkolnym i tutaj y, możemy zmieniać opony albo tu jest też urządzenie, na którym można zobaczyć, y, jak działają pasy. Tutaj kolega w samochodzie trzyma taki komputer. Pokaż nam komputer. To jest komputer do kasowania błędów w samochodzie. Y, Różnych tam, autem się jedzie, wjedziesz w kałużę czy coś i różne błędy łapie. Trzeba wyka- wykasować potem. No i tu ogólnie uczymy się takich rzeczy jakby praktycznych.
Ramię, czyli ramię trapezjum jest dane, C wynosi pięć. Co oprócz tego? Promień. Promień. Promień okręgu wpisanego wynosi pierwiastek z pięciu. W zadaniu mamy obliczyć pole tego trapezu. Wzór na pole trapezu. Czy pamiętacie?
A plus B w nawiasie razy H plus dwa.
Że tak, Zespół Szkół Samochodowo-Budowlanych e, współpracuje z wieloma zakładami tutaj z terenu miasta e, Częstochowy. E, Mamy podpisaną e, umowę o współpracy z autokompleksem e, Puka, B M W e, Ford Frank Cars. E, Współpracujemy z autoryzowanym e, serwisem blakarsko-lakierniczym Mlek. Tak, e, dodatkowo współpracujemy też z Komendą e, Miejską Policji e, w ramach e, klas o profilu e, policyjno-prawnym.
Złapię bezbronną rękę, by spokojnie mógł przegryźć. Czy kogoś złamać.
Dodatkowo nie tylko z pracodawcami, mamy też podpisaną umowę o współpracy z Częstochowskim Klubem Żużlowym Witroszlif Włókniarz Częstochowa, gdzie tutaj młodzież też ma możliwość łączenia nauki z swoją pasją i zrealizowaniem się w zawodach sportowych.
Szkoła jest tutaj bardzo, bardzo otwarta. Jestem akurat sportowcem, tak, tak, taki wybrałem zawód, po prostu jestem zawodnikiem gdańskiego klubu w tym roku, ścigam się na żużlu. Dzięki tutaj współpracy właśnie z dyrektorem mam e, oczywiście możliwość e, korzystania, właśnie uczenia się tutaj. E, oprócz tego oczywiście szkoła daje wiele możliwości. Mamy tutaj e, mechanikę, mamy tutaj elektromechanikę, mamy szkoły blacharskie, mamy szkołę policyjną. E, Szkoła naprawdę mocno, mocno się rozwija i z roku na rok widać tutaj coraz większe zainteresowanie, także bardzo zachęcam wszystkich e, młodych, którzy, którzy chcieliby iść w tym kierunku. Myślę, że to jest najlepszy wybór e, tutaj na terenie Częstochowy.
Stawiamy na to, żeby pozyskiwać jak największą bazę pracodawców, tak żeby młodzież miała możliwość kształcenia się na najnowszych technologiach, w jak najlepszych zakładach i u jak najlepszych pracodawców.
Od pewnego czasu widzę zainteresowanie zakładami współpracą z naszą szkołą, czyli pracodawcy wręcz sami zgłaszają się do nas i albo podpisujemy umowy o współpracy polegającej na tym, że uczniowie odbywają praktyki, lub też zgłaszają się po to, aby zaproponować, zaoferować im absolwentów, których przyjmują do pracy.
Szkoła nauczyła mnie otwartości. Otwartości na świat, na nowe możliwości, na swój rozwój. Dzięki temu osiągnąłem w życiu wiele. Jestem właścicielem firmy Racing Corner, która właśnie w dniu dzisiejszym podpisała umowę na stałą współpracę, może nie tyle dydaktyczną, co dającą możliwości młodzieży poznania pracy firm zachodnich, możliwości zdobycia stażu, możliwości zdobycia doświadczenia, co pozwoli im w przyszłości, mam nadzieję, na znalezienie się na, w tych w trudnych czasach obecnych na, na rynku pracy.
W Ameryce jednak bzik Bruce'a na punkcie Harley'a nikogo nie dziwi. Nie on jeden woli swój motocykl od najnowszego modelu Ferrari, mimo że stać go na jedno i drugie. Harley to mit, symbol wolności nie tylko w Ameryce, ale na całym świecie. Mit zrodził się wiele lat po tym, jak powstała firma Harley-Davidson.
Zespół Szkół Samochodowo-Budowlanych jest szkołą, w której uczniowie nie tylko zdobywają gruntowne wykształcenie, ale zdobywają je w duchu patriotyzmu. Nasza szkoła jest szkołą, która kładzie nacisk na wychowanie patriotyczne młodzieży. Współpracujemy z wieloma częstochowskimi organizacjami. Wymienię tutaj stałą współpracę z Częstochowskim Związkiem Sybiraków. Uczestniczymy we wszystkich niemalże uroczystościach patriotycznych.
Uważam, że no bardzo fajna jest szkoła, nowoczesna, mamy dużo fajnych interaktywnych sal, komputery najnowsze wyposażenie. Są bardzo przyjemni ludzie, bardzo dużo przyjemnych nauczycieli, bardzo wysoki poziom nauczania, jeśli chodzi o zawód i o, oraz inne przedmioty dokształcające. Bardzo dobrze przygotowuje pod maturę oraz na dalsze studia, czy też pracę już.
Jak skończę tę szkołę, to na pewno zostanę dyrektorem.
Z perspektywy.